Uwaga.
Danuta Mazurek, Powiatowy Przegląd Radiowy na antenie Radia FaMa 92,9 FM. W studiu pan Jacek Kowalewski, członek zarządu powiatu tomaszowskiego. Witam pana.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
19 września odbędą się dożynki prezydenckie. Czy łatwo było przekonać prezydenta, żeby objął patronat?
To znaczy, chyba nie. To znaczy, mówię, nie wiem, mówię, bo jak wyglądało, bo to nie myśmy rozmawiali bezpośrednio z prezydentem, to znaczy, jeśli chodzi o powiat tomaszowski, tylko kancelaria prezydenta, bo pismo poszło na ręce prezydenta Komorowskiego, z tym, że kancelaria już rozmawia, ale zdaje mi się, że nie było problemu, bo nawet jeszcze przed wyborami były wstępne takie rozmowy i zaraz, zaraz po wyborach decyzja była, że dożynki prezydenckie w Spale będą, że prezydent Bronisław Komorowski będzie w tych dożynkach uczestniczyć.
Jaki jest plan tej imprezy?
To znaczy dożynki składają się tak jakby z dwóch części. Pierwsza część to jest ta oficjalna, zaczyna się mszą dziękczynną w sumie za zbiory, które rolnicy dokonali. To będzie ta część oficjalna, później będzie przemarsz korowodu dożynkowego z tego kościoła na plac Cosowski, właśnie na stadion COS-u. Prezydent z małżonką i goście, najważniejsi zaproszeni goście będą przyjeżdżali dorożkami. Dorożkami, no to w tym momencie Spała będzie zamknięta, także ci, którzy dotrą wcześniej, to będą to widzieli, ci, którzy nie dotrą, no tego niestety nie zobaczą, bo wjechać nie będą mogli. Na stadionie będzie duża scena, na której będą właśnie różnego rodzaju imprezy związane z dożynkami, będą i wybór najlepszego wieńca dożynkowego, bo prawdopodobnie wszystkie województwa będą uczestniczyły, przynajmniej do środy tego tygodnia było 15 zgłoszeń. Mam nadzieję, że to 16, nawet nie wiem, które się jeszcze nie zgłosiło. I to będzie to wszystko ta otoczka oficjalna związana z dożynkami. O godzinie 15 na małej scenie, już na tak zwanych błoniach spalskich, gdzie nad stawem, tam gdzie są zazwyczaj jarmarki, tam będzie już ta druga część, tak zwana zabawowa. Zresztą tam będą i namioty wystawiennicze, bo tam wiele instytucji, organizacji się będzie wystawiało, także dużo rzeczy będzie można zobaczyć, a oprócz tego przy dobrej muzyce będzie można się zabawić.
Ile będzie kosztowała ta impreza, powiat tomaszowski?
Jest wielu, wielu, wielu sponsorów, zresztą i wiele instytucji płaci za to, zresztą Kancelaria Prezydenta też już zaplanowała W zeszłorocznym, to znaczy układając budżet w zeszłym roku, zaplanowała w tym roku na dożynki prezydenckie pieniądze, także jest troszeczkę mniejszy kłopot niż był w zeszłym roku. W zeszłym roku mieliśmy trochę kłopoty finansowe, to znaczy z zapięciem całego budżetu dożynek. W tym roku tego większego problemu takiego nie ma, także uważam, że wszystko będzie dobrze.
Trzymamy kciuki. Ilu gości w tym roku spodziewa się Spała na dożynkach prezydenckich?
To znaczy podejrzewam, że dosyć dużo przyjedzie, że zakładam, że za prezydentem Komorowskim przyjedzie część Rady Ministrów. W zeszłym roku był tylko minister rolnictwa Sawicki. W tym roku zakładam, że część ministrów też przyjedzie. No ja bardzo liczę, że to może dotrze ten głos do Cezarego Grabarczyka, ministra infrastruktury, który jest zaprzyjaźniony z powiatem tomaszowskim i go serdecznie zapraszam i chciałbym, żeby dotarł na te dożynki. No bo to minister infrastruktury i powiat tomaszowski to między innymi drogi, które są <laughs> bardzo ważne dla powiatu tomaszowskiego, także my bardzo mile widzimy tutaj na naszym terenie ministra Grabarczyka.
Od dzisiaj do niedzieli w Łodzi trwa jarmark wojewódzki. Jak wygląda udział powiatu tomaszowskiego w tej imprezie?
Jest parę stoisk, to znaczy powiat tomaszowski z miastem się wystawia i ze Stowarzyszeniem Dolina Pilicy. I oprócz tego jest chyba sześć gmin, które uczestniczą, w tym jest gmina Lubochnia, gmina Rzeczyca, gmina Żelechlinek, gmina Tomaszów. Nie pamiętam, ale jeszcze I te stoiska są na Piotrkowskiej przy ulicy Nawrot, skrzyżowanie Nawrot Zamenhofa. To są stoiska o numerach chyba 15, 16, 17, 18 i 19. Tak mi przynajmniej te cyfry utkwiły w pamięci.
Rozumiem. A nasze główne, najlepsze punkty tego naszego udziału w jarmarku wojewódzkim? Co zaprezentujemy głównie?
To znaczy, no, jako atrakcję będzie oczywiście dyrektor skansenu rzeki Pilicy Andrzej Kobalczyk w czapce kolejarskiej z miniaturą pociągu i stacyjki Wolburka. Mamy dużo materiałów promocyjnych, takich, które fachowcy oceniają jako bardzo dobre. No wiem, że różnego rodzaju, zresztą tam Stowarzyszenie Dolina Pilicy też część materiałów bierze, zresztą będą jakieś tam panie w strojach ludowych też.
Kolejną imprezą z tradycją jest tak zwany Hubertus Spalski. Przypomnijmy naszym słuchaczom, na czym polega ta impreza i jaki będzie miała przebieg w tym roku.
To jeszcze troszeczkę czasu do tego Hubertusa jest, bo Hubertus dopiero będzie 15, 16, 17 października. No ale jest to taka impreza myśliwska, I dla myśliwych, ale i dla publiczności, dlatego że jest trzydniowa, bo jest i tradycyjne polowanie w sumie dla zamkniętego grona myśliwych, ale później wszelkiego rodzaju atrakcje związane tak jakby otoczką polowań, bo i będzie pokazana upolowana zwierzyna i później różnego rodzaju imprezy tak jakby około myśliwskie, bo i będą pokazywane kulinaria związane z dziką zwierzyną i przejazdy dorożek, i pogoń za lisem, i sokolnicy chyba będą, także no będzie taka dosyć szeroka, duża impreza, gdzie publiczność na pewno też będzie się dobrze bawiła. Oprócz tego no, zobaczą, jak wygląda ta cała tradycja związana z myślistwem przy stawie.
W takim razie zapraszamy na tą imprezę. Czy będą się mogły na niej zaprezentować koła łowieckie z całej Polski, czy tylko z regionu?
To znaczy przyjeżdżają generalnie myśliwi z całej Polski. Z całej Polski, no, nie są to delegacje, mówię tylko to, nie wiem, jakieś tam przyjaźnie myśliwskie są różne i po prostu przyjeżdżają, bo wiedzą, że tutaj w Spale, w centrum Polski rzeczywiście można się bardzo dobrze zabawić i dużo fajnych rzeczy zobaczyć.
A jaki jest koszt tej imprezy?
Tego to nie wiem, bo organizatorem to jest generalnie no, koło łowieckie spalskie, ale oprócz tego lokalna organizacja turystyczna. My w sumie jako powiat dokładamy się do tego interesu w ten sposób, że będziemy uczestniczyli, współfinansujemy konferencje prasowe dziennikarzy turystycznych, którzy między innymi na temat Hubertusa Spalskiego będą pisali, a przy okazji zaprezentujemy piękno ziemi tomaszowskiej.
Na pewno naszym głównym atutem są niebieskie źródła, które niedawno zostały zmodernizowane i upiększone, ale niestety zostały również zdemolowane przez tych ludzi, którym, nie wiem, może to się nie podoba. Co pan na ten temat powie?
To znaczy, <laughs> no, były modernizowane za pieniądze Unii Europejskiej, to znaczy współfinansowane, bo miasto też dokładało około 20%. I powiem tak, no, wandale są zawsze. I mówię, nie wiem, to są ludzie no, skrzywieni chyba troszeczkę umysłowo, dlatego że tak jakby sobie nie zdawali sprawy z tego, że ładnie wyglądające urządzenia, różne tam rzeczy, które powstawiano, bo i tablice informacyjne, i barierki, nie barierki, ławki, nie ławki, i zaczynają to niszczyć. Bo ja nawet dzisiaj byłem tam w skansenie, to mi właśnie mówiono, że już wandale tam wpadli na niebieskie źródła. I mówię, to jest przykre, i to jest przykre, mówię, ale zawsze, zawsze takie drobne gady w każdym społeczeństwie się znajdują, które właśnie niszczą to, co inni zrobili. I mówię, no i jedynym lekarstwem na to jest policja, Straż Miejska. Zresztą i też dobrze by było, żeby generalnie ludzie reagowali, to znaczy ci, którzy tam przebywają, żeby jednak w jakiś sposób Napiętnowali tych, którzy wyżywają się na tych nikomu nie szkodzących, sympatycznych tablicach informacyjnych.
A na koniec mamy niespodziankę dla naszych słuchaczy.
To znaczy, proszę Państwa, jedną niespodzianką to jest to, że nowy głos, nowa twarz w Radio FaMa. Zazwyczaj Państwo mnie kojarzyliście z Michałem Maruszakiem. Dzisiaj jest dziewczyna inna, bardzo ładna. Możecie ją obejrzeć później na stronie, bo jest akurat to kręcone wszystko kamerą powiatową, na stronie www.powiat-tomaszowski.pl i mówię, i na pewno będziecie zadowoleni, bo już Michała Maruszaka znacie, a tej dziewczyny nie znacie. Także zobaczycie dziewczynę. Mówię, bo to też jest dodatkowa atrakcja Radia FaMa. I tą niespodzianką, którą pani zapowiadała, to jest właśnie to, że jeżeli pierwsze parę osób, które zadzwonią do Radia FaMa na numer 44 724 0040, to dostaną w prezencie mapy, nową edycję map Zalew Sulejowski, Spała i Tomaszów Mazowiecki w Dolinie Pilicy. Jest to mapa turystyczna, które są trasy i szlaki rowerowe. Przypominam, 44 724 0040, telefony o mapy, a mówię jeszcze raz o stronie, żebyście mogli Państwo zobaczyć nagranie z tej audycji i tą nową, ładną dziewczynę, która jest w Radiu FaMa.
A ja dziękuję za komplementy. Powiatowy Przegląd Radiowy na antenie Radia FaMa. Dzisiaj moim gościem był
Jacek Kowalewski, członek zarządu powiatu. Dziękuję Pani, dziękuję Państwu.
Dziękuję bardzo.